szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czytamy dalej Ewangelię według świętego Łukasza. I dzisiaj po tych trzech przypowieściach o miłosierdziu, które były wczoraj, dzisiaj mamy opowieść o nieuczciwym rządcy, dobrym użytku z pieniądza, przeciw faryzeuszom, przyjacielom pieniądza, zdobywanie królestwa, wierna trwałość prawa, nierozerwalność małżeństwa, zły bogacz i biedny Łazarz. Czyli dalej wchodzimy w tę w tę historię o miłosierdziu, o um, no dobra, to będziemy czytać. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział szesnasty. Powiedział też do uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co, co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do, wie, do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie.
Jeśli więc w, w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam powierzy, kto, kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, któż wam da wasze? To któż, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Aż do Jana trwało prawo i prorocy. Odtąd głosi się dobrą nowinę o Królestwie Bożym i każdy, i każdy gwałtem wdziera się do niego. Lecz łatwiej niebo i ziemia przeminą, niż żeby jedna kreska miała odpaść z prawa. Każdy, kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo. I kto oddaloną przez męża bierze za żonę, popełnia cudzołóstwo. Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. I zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas.
Tamten rzekł: proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Fuh, no dobra. Z tym nieuczciwym rząd, rządcą to jest tak, że on te mm, zobowiązania obniżał, dlatego że resztę zabierał dla siebie. Czyli jak on był winien panu sto beczek oliwy, miał tyle, tak? To on mu kazał napisać pięćdziesiąt, bo tyle tak naprawdę się panu należało. Resztę chciał wziąć dla siebie. Dlatego obniżał te ilości tych długów, żeby było tyle, co faktycznie się temu panu należało. Więc resztę ten nieuczciwy rządca zabierał dla siebie. A tutaj te zobowiązania już wyprostował, tak? I dlatego pan go pochwalił, że roztropnie postąpił, bo już przestał zabierać coś więcej niż to, co było faktycznie zobowiązanie. No i tutaj jest też ciekawy fragment o tej mamonie, że nieuczciwą mamoną. No chodzi o to, żeby tą niegodziwą mamoną y, obracać w taki sposób, żeby y, no, żeby ona miała dobry cel, żeby w dobrym celu ją używać, tak? Żeby być wierny w tej małej sprawie, bo ta mamona to jest tak naprawdę pikuś, nie? To jest taka drobiazg. Prawdziwy skarb, prawdziwa, e, prawdziwym dobrem będzie coś więcej niż mamona, tak? Ta mamona to jest takim dla nas walutą taką, dla nas tu na ziemi. Także jest to podobne do tego, No i o tym służeniu, że tak, że, że obracać mamoną owszem, trzeba nią, z niej korzystać i tak dalej, ale nie można być jej sługą, bo wtedy ma człowiek taki, nie wie komu ma służyć, nie wie kogo służy i Bogu i mamonie, no to nie wie kogo, kogo będzie miłował, a kogo nienawidził. Nie wie. Musi służyć jednemu, albo Bogu, albo mamonie. Wtedy będzie wiedział kogo. No, także to jest ciekawe dosyć. Mm. To są krótkie wyciągi tu ze świadectwa Jana. Właśnie nie wiem, Mateusz jedenaście. No nie pamiętam. To sobie popisałem te odnośniki. Z czym to jest paralelne, ale już nie pamiętam. Nowa sprawiedliwość, tak? Nierozerwalność małżeństwa? Czy prawo? Chyba prawo. No tu o tych prorokach, nie? Niech słuchają proroków. No to jest właśnie często takie złudne trochę, że gdyby oni wiedzieli, to by to, czy tamto. No niekoniecznie. Więc będą, jak się nie nawrócą, będą musieli od, odcierpieć to, co ten, yy, to, co ten bogacz, nie? No, dobra. Yy, yy, <laughs> Dobra, będę kończył, bo jakoś mi nie przychodzi do głowy. Muszę posłuchać trochę jeszcze. Może jakichś komentarzy, może to się wczytać w ciszy i w spokoju, bez telefonu w to słowo, bo czuję, że niby czytam, ale jednak trzeba najpierw przeczytać chyba taką na spokojnie, a nie od razu z nagrywaniem, bo mało co mi, mało co mi tak na, na pierwszy rzut oka przychodzi do głowy, żeby o tym słowie powiedzieć. No ale na pewno ważne jest to, że właśnie czasami tak mówimy, że gdyby jakieś cuda się działy, to by, to by uwierzyli, nie? Cuda mamy na, na każdym kroku. Nie, nie, prawda. Na każdym kroku. Wystarczy się rozejrzeć dookoła, jak pięknie świat jest skonstruowany. Z jaką troską, z jaką dbałością, precyzją i z pięknem.
I krótka piłka, no jak się... I właśnie to też y, pra, y, Abraham mają, y, mają Mojżesza i proroków, czyli mają y, pięcioksiąg i proroków, a prorocy w Izraelu to praktycznie, no ja pokazywałem ten filmik, to nie tylko prorocy, ale to też księgi historyczne w dużym stopniu. Nasze prorockie plus historyczne. To byli, pro, to byli prorocy. Jozue, mm, prawda, co tam dalej było po Jozue? Rut to nie, ale te księgi Samuela, księgi królewskie, wszystko były, byli prorocy dla Izraela, więc mieli, naprawdę mieli sporo słowa i mimo to nie usłuchali, tak? Więc nie można powiedzieć, że nie mieli nic, no ale tak samo i u nas jest. Mamy Pismo Święte i ludzie nie czytają, tak? Katolicy chodzą do kościoła, nie czytają Pisma. Skąd mają mieć wiarę? No nie mają mieć, bo Pan Bóg objawia się właśnie w Słowie, w swoim Słowie, które należy czytać i skubać, dziabać i nosić w sobie, tak? Mru-, jak mrówka zbierać to słowo. Ta mrówka z Księgi Kronik, z przysłów, nie, z Księgi Przysłów. Tak, yy, no, to, to tak samo z tym słowem trzeba go zbierać i go nosić w sobie. I potem oddawać, co się dostało, to oddawać. I na tym polega to wszystko. Dobra, kończę, bo już późno się zrobiło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.